Dzień dobry kochani, Happy Canada Day! Dzisiaj jest pierwszy lipiec i to jest Canada Day. Um, tak jak w Stanach jest fourth of July, to w Kanadzie mamy pierwszy, pierwszego lipca. Celebrujemy, są fajerwerki. Um, to nie jest dzień wolny od pracy, a co ja pamiętam. Mam, czy to jest dzień wolny od pracy? Nie. Um, ale wszyscy bardzo lightowo pracują, wszyscy wychodzą, jest grillowanie, a naprawdę taki fajny dzień i stwierdziłam, że też z wami dzisiaj um, będę vlogować i z wami będę rozmawiać. Um, Matylda i ja jesteśmy, i Emcia, jesteśmy u Uli i Romana, bo Matylda ma taki lekki katar um, i stwierdziliśmy, że nie będziemy jakby narażać inne dzieci. Ja myślę, że to jest taki katar lekko alergiczny, ale um, better be safe than sorry. Um, I Matylda po prostu nie pójdzie do żłobka, dopóki jej się to, um, dopóki już nie będzie miała katarku. Uh, I co? Mamy plan z mamcią, uh, żeby teraz pójść na spacer, a po kawkę kilka kilometrów się przejść z Matyldą uh, i z Emcią. I potem mamy plan, żeby pójść do Ikei i może jakiegoś grilla, jeszcze nie wiem. Ale taki plan, a John dzisiaj cały dzień pracuje, ma szkolenia i tak dalej, a to dopiero się widzimy wieczorkiem. Jakie piękne czereśnie kupiliśmy. Matylda śpi, muszę wam powiedzieć, dzisiaj to zajęło i zajęło. Czereśnie wcinamy. I też już y, tutaj wlaliśmy wodę, żeby się nagrzała woda. I Matylda będzie się kąpać. Nie, jeszcze nie. No jest zaraz. I tata, popatrz, jak ładnie skosił trawę. Super. Good job, tata. Słuchajcie, jesteśmy teraz w sklepie budowlańczym. A to jest dla mnie trochę wyższa sztuka, ale szukamy kilka rzeczy na pakowanie na razie. Ale też w takim czasie można warto popatrzeć się na podłogi i inne rzeczy. Może farby i takie tam. O, kibelki.
Tutaj mama się patrzy. Bardzo lubię takie. Bardzo fajne są.
Nie chciałabyś na przykład przy wejściu? Taki malutki, chociaż jako
Nie, moim zdaniem to bardziej pasuje do łazienki, ale nie wiem. Też lubię takie ala marmur. Bardzo mi się też to podoba. To mi przypomina troszeczkę żyrafy.
ogród.
O, no. Ale fajne. O, ile wyboru. Lubię właśnie takie, takie drewno. No i tutaj po to jesteśmy. No i drzwi. Jakie drzwi wybrać do sypialni? Hmm. Ten bardzo mi się podoba. Oczywiście, który, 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 który ten, który jest najdroższy z wszystkich. Ale bardzo fajny. Co nie?
Tak, tu jest za sto osiemnaście, jest ten to taki, o popatrz.
O, no też można.
No, no jedna szósta ceny.
<laughs> No ale ten jest naprawdę super.
No, ten jest bardzo fajny.
No. Ale fajne. W ogóle fajne opcje są teraz. Bardzo mi się podobają te czarne krany. Ciekawa jestem, jak ze sprzątaniem, czy widać wodę.
Nie wiem, nie mam doświadczenia.
Tutaj też do umywalki. Czy, no, fajne.
Bardzo fajne.
Ciepło, zimno. Jakiś fajny. Fajne, fajne. No i zlewy. So now we're gonna choose the type of bathroom we want, right? This is... Do it again. Yeah, okay. Now. Ready? <laughs> Was that fun? Yeah. Yeah. Słuchajcie, my wróciliśmy do domu z Emcią. Matylda została u dziadków na sleepover. Um, no a my tutaj mamy prezent od Zombie Dash. Nie wiem, czy znacie tą firmę, ale naprawdę robią takie fajne rzeczy. Zaraz wam pokażę, co tutaj jest w środku. No i tutaj jakie cuda. <laughs> Jakie cuda nas czekają. Pierwsza rzecz to dla Matyldy taka sukienka. W ogóle super, popatrzcie. Myślę, że jej będzie się bardzo podobać. Szczególnie z tymi ząbkami tutaj. I dla Emci zamówiłam taki romper. Teraz będzie jeszcze troszeczkę duży na nią, ale już niedługo w sam raz.
No i dla Matyldy będziemy mieć matching takie spodenki w kropki i z tyłu. Teraz wam wszystko pokażę, co dostaliśmy, bo tutaj Emcia mi jest troszeczkę marudna, to muszę ją trzymać. Zaraz wam pokażę, jak sobie chodzimy wieczorami, ale naprawdę super rzeczy tutaj. My już z Emcią się bawiliśmy w karty kontrastowe, a ja teraz sobie puszczam filmy dokumentalne, jak chodzimy z Emcią tak. Już wam pokazuję. Wieczorami z Emcią trzeba tak chodzić, um, bo jak nie, to jest bardzo niezadowolona z życia. I tak wieczory, to jest siedemnasta trzydzieści, to tak dziewiętnastej. Potem ją kąpieli, kąpiemy, je i śpi do czwartej rano. To fajnie, że śpi tak długo, od tak dwudziestej drugiej do czwartej, ale te wieczory to są ciężkie, co Emcia? Co? No wiem, słoneczko. No wiem. Dobra, biorę się do zachodzenia, tak? A nie tutaj rozmawianie z cioćmi, co? No już e, trochę później John już przestał pracować. Hi John. Daję Emci butelkę. Um, zaleceniem lekarzem było, żebyśmy dawali e, na noc Emci e, pół mojego mleka, pół mleka modyfikowanego i tak robimy. Um, no i przez to właśnie śpi od tej dwudziestej drugiej do czwartej, piątej. E, najpóźniej było siedemnasta, e, piąta trzydzieści, nie siedemnasta, piąta trzydzieści. No i zaczynamy pakowanie. Nie, nie pokazywałam wam, co kupiłam w Castoramie. Takie dwa pudełka i takie duże pudełka, takie ogromne. I tutaj chcę schować na przykład jedno rzeczy na um, Easter, Wielkanoc, um, i rzeczy na jesień i po prostu tutaj wszystkie nasze dekoracje, żeby je wysegregować um, i, i mieć w osobnych, i myślę, że to nam się bardzo sprawdzi. No a dzisiaj zaczynamy od kubków. Chciałam po prostu pochować te kubki um, i kupiłam um, folię taką bubble wrap i tak. No ale chciałam wam pokazać te paczki w sumie. Co dostaliśmy od Zombie Dash. Um, wszystko będę pokazywać na Instagramie, jak nam wyszło i tak dalej, jak, jak to wygląda na siebie. Um, ale dla siebie kupiłam taki, e, taką bluzę z kapturem.
Bardzo fajny kolor, ten kolor uwielbiam, taki musztardowy. John dostał też taką bluzę bardzo fajną, też mi się e, bardzo spodobało, bo jest e, takie fajne kolory. Mi przypominało to jego kolory z jego uniwersytetu z Florydy. Są taki niebieski i taki pomarańczowy na dole. Myślę, że naprawdę też fajnie to będzie wyglądał. E, krótkie spodenki dla mnie i krótkie spodenki y, dla Johna, też z taką fajną pupą tutaj. Um, takie joggersy dla Johna. Sweatpants po angielsku. Dla mnie. Dla Matyldy. Dla Emci taki romper. Bardzo mi się spodobał. John, did you see it? <laughs> Isn't it cute? Myślę, że fajnie. Właśnie to jest trochę duże. Tak myślałam, że na jesień bardziej. Ale też na takie chłodniejsze dni latem to będzie naprawdę idealne. Um, no i taką sukienusię dla Matyldy. Też fajny z takim zajączkiem. I też mu się tutaj buźka otwiera. Ech, ciężko to robić jedną ręką, poczekajcie. Buźka jej się otwiera taka. Um, Matyldzie na pewno będzie ta sukienusia się podobać. Moim zdaniem. No i oglądam Grace and Frankie, ale chyba zaraz zmienimy, co John? John chce oglądać ten Woods, jak się ten Woods? Into the Woods? No.
Dark.
Dark, ups. Um, I też te naklejki będą hitem. Muszę je y, ten, gdzieś tutaj dać Matyldzie jutro. Będzie naklejać. I te pudełka też y, są fajne. Bo moim zdaniem teraz się sprawdzą może na naczynia czy coś takiego do zapakowania lub Matylda i jej skarby. No już kubki spakowane. Uff, muszę wam powiedzieć, że dziwnie się patrzy bez naszych kubków. A jakoś chciałam zacząć od tego, nie wiem dlaczego. <laughs> Chciałam zabezpieczyć te kubki. Tutaj jesteśmy z Emcią, tak? Siedzimy sobie i zastanawiamy się, co jeszcze spakować, tak? Obu, obu. O, i wypróbowałam te nowe shorty, które mam. Są naprawdę fajne, bardzo wygodne. Yy, no i to na pupie <laughs> jest super, naprawdę. Tak?
No kochani, właśnie chcę wstawić dla Was ten filmik. Mam nadzieję, że Wam się podobał. <laughs> A jak ten filmik Wam się podobał? I John, <laughs> jak się filmik Wam podobał, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze, Matylda i ja i
Ja. Baby nasza Emma.
Baby nasza Emma i
John.
John. Życzymy Wam
Miłego dnia.
no, pa!